Kto wskazywał drogę w noc i noc i dzień, kroczył przez pustynię śladem swym, drogą dzikich
Już tej wiosny. Oczekiwane przez tysiące Spotkanie Młodych Archidiecezji Przemyskiej.
W marcu w Łańcucie czeka nas piękne wydarzenie wiary, jakim będzie spotkanie młodych archidiecezji przemyskiej. Hasło tegorocznego spotkania: radośni, ponieważ Kościół jest naszym domem. Radośni, ponieważ Bóg jest miłością, jest naszym Ojcem, a my w Jezusie Chrystusie odkrywamy najgłębszy sens życia. Kochani młodzi z całej archidiecezji, zapraszamy Was do Łańcuta, aby tutaj świętować to wydarzenie, poprzez które chcemy uświadomić sobie prawdę, że wszyscy jesteśmy Kościołem, należymy do jednej wielkiej Bożej rodziny i potrzeba w rozwoju duchowym świadectwa każdego z nas.
Kto przesuwał z hukiem szczyty gór, a potężną ręką ściany wód. Kto o świcie ciszą mówił do dzieci swych. Kto wyciągał tarczę, chronił lud przed Amalekitą, wrogiem złym. W obiecanej ziemi wypatrywał nas. Kto ratuje wciąż, odwraca gniew i pochyla się nad ludem dziś. Krąży nad nim tak jak orzeł nad gniazdem swym. Kto niebieski przygotował dom i zaprasza nas na ucztę swą. W obietnicach swych na wieki wierny jest.
Zapisz się już dziś. Ilość miejsc jest nieograniczona. Spotkanie młodych od 30 marca do 1 kwietnia w Łańcucie. Powtórki nie będzie.